Witam wszystkich, ja jestem Dominik Domczor. W tym poradniku pokażę, poinstruuję konkretnie, jak odzyskać konto Epic Games. Nie będzie to poradnik, że opowiadam o tym, że można, tylko konkretnie wskażę, gdzie klikacie, co robicie, jak wszystko przechodzicie. W końcu to jest ten właściwy poradnik. Informuję, że on jest również najdłuższy, najprawdopodobniej na YouTubie, ponieważ jest również najkonkretniejszy. Informuję, że jest to filmik poradnikowy, w związku z tym nie pomijajcie żadnego fragmentu. W skrócie, jak będziecie filmik oglądać z przerywaniem, to zapewne support Epica wam nie pomoże i tego konta nie odzyskacie. Natomiast ja i moje wiele wcześniejszych wersji tego filmu przyczyniliśmy się, nie wiem jak to powiedzieć, do wielu odzyskanych kont, więc ja udzielam konkretnych, prawdziwych wskazówek za darmo, tylko tutaj specjalnie dla was na tym filmie. Nadal proszę nie przerywać wszystkie ważne informacje. Informuję, że jeśli odzyskaliście konto, odzyskacie, a zapewne na następny dzień odzyskacie konto, to zapraszam również do wsparcia mojego kanału, do mojej twórczości. Wszystkie supi, Patronite, Buy Coffee są formy wsparcia, są dostępne w opisie strony. Informuję, że na moim kanale jest wiele innych poradników, jak odzyskiwać Facebooki, Steamy, Epiki, Insta i tak dalej, więc zapraszam również na oglądanie tych poradników, w których na przykład zabezpieczamy swoje konta, a nie tylko odzyskujemy. Więc na moim kanale jest o wiele więcej ciekawych treści. Oczywiście filmik przyda się również tym osobom, które nie mają skradzionego konta i podmienionego maila, ale również tym osobom, które straciły dostęp do własnego maila, na przykład ponieważ jest wykasowany z powodu nieużywania, bo to tak samo jakby konto było zhakowane, po prostu wisi na mailu, do którego nie macie dostępu. Dobrze, informuję, że jeśli odzyskacie konto, a na pewno odzyskacie z moim poradnikiem, to zachęcam również do napisania rekomendacji na moim profilu Steam, na którym mam ponad sto komentarzy, że pomogłem. Tutaj na dole w komentarzach możecie napisać: hej Domczor, twój filmik pomógł mi w odzyskaniu konta Epic. Okej, więc ja teraz przechodzę już konkretnie do odzyskiwania konta na Epiku. No to standardowo wchodzimy w przeglądarkę wszyscy i już najlepiej będzie, jak będziecie ten poradnik oglądać przykładowo na jednej zakładce w komputerze, a na drugiej zakładce wchodzicie właśnie na Epic i tak przerywając ten filmik. Informuję, że jest on długi, bo jest on na tyle konkretny, że tyle musi minimum być, ok? Więc oglądajcie go, sugeruję z przerywaniem. Dobrze, standardowo mamy skradzione konto, więc jesteśmy wylogowani. No to standardowo klikamy na zaloguj się. No niestety nie możemy się zalogować, w związku z tym od razu klikamy na napis nie pamiętasz hasła. Wprowadź adres e-mail przypisany do swojego konta Epic. Szczerze, podajemy byle jaki błędny adres, ponieważ nie znamy tego aktualnego maila hakera, ok?
Na przykład com. Klikamy kontynuuj. Pojawia nam się komunikat, nie znaleźliśmy Twojego konta Epic Games. Klikamy na napis, tutaj czerwony, ten malutki, odzyskaj konto. Przykładowo tutaj wpisując swojego starego maila, no również zobaczycie ten sam komunikat, ok? Bo już konto na tym mailu nie istnieje. No właśnie, w momencie kiedy wy nie macie skradzionego konta, ale wasze konto wisi na waszym zagubionym mailu, tutaj klikacie, wpisujecie swój e-mail, ok? Ale zresztą możecie robić dokładnie, nawet w tej sytuacji dokładnie tak samo jak ja. Klikamy na napis odzyskaj konto. Wprowadź e-mail, którego użyto do tworzenia konta. Ja ten e-mail pamiętam. Nawet jeśli nie macie do niego dostępu, to i tak go podajecie, ponieważ y, macie po prostu wskazać konto. Do tego pierwszego maila, który kiedyś posłużył do utworzenia konta. Nie wiem, może go z-, nigdy nie zmienialiście. Epic cały czas był powiązany z jednym mailem, może dwa razy, może trzy razy podmienialiście maile i tak dalej, i tak dalej. Ja tutaj wpisuję pierwszy używany e-mail. To jest moja stara poczta W P kropka P L. Klikam kontynuuj, którą już mam do niej dostęp, ale już się nią nie, nie interesuję. Dobrze, mamy taki cze-, żółty komunikacik. Musisz ukończyć żądanie w miejscu, w którym już się wcześniej logowałeś i grałeś. Ja specjalnie wykonuję to z Mozilli, bo właśnie w tej przeglądarce się nie loguję. Ja się loguję z Google'a i w sumie z aplikacji na komputerze. Oczywiście nawet jeśli jesteście na, powiem tak, urządzeniu rozpoznanym, które powinno być rozpoznane, też możecie mieć taki komunikat. Ale walić ten komunikat, y, klikamy na niebieski napis kontynuuj odzyskiwanie. Więc tak, w końcu jesteśmy już na takim ośmiokrokowym etapie odzyskiwania. Dokopaliśmy się, ponieważ naklikaliśmy różne metody. Nie mam dostępu, nie wiem, nie pamiętam. Więc na początku wpisujemy z-, y, nowy adres e-mail. Oczywiście ten e-mail będzie użyty do odzyskiwania, czyli jeśli support uzna Was wniosek za prawidłowy, bo podacie prawidłowe dowody na odzyskiwanie, a z moim poradnikiem podacie, teraz naprawdę nie oglądacie bez przerywania. Jak przerwiecie, trudno, nie odzyskacie konta. Ja konkretnie tłumaczę. Zaktualizuj adres e-mail. To jest e-mail, który oczywiście będzie dodany do waszego konta w przypadku jego odzyskania. Ja już podałem, klikam kontynuuj. Wprowadź sześciocyfrowy kod zabezpieczający na tego nowego maila. Dzieje się tak, ponieważ Epic chce mieć pewność, że macie dostęp do nowego kontaktowego adresu e-mail, bo szkoda by było zrobić literówkę i wykonywać odzyskiwanie na maila, do którego nie macie dostępu. Tutaj kopiujemy ten klo-, kod i go wklejamy. Klikamy kontynuuj. Dobrze, teraz mamy komunikat znajdź swoje konto. Znaleźć konto, które musimy wskazać do odzyskiwania, można znaleźć na wiele sposobów. Identyfikator konta zalecany. Identyfikator faktury to jest bardzo łatwe, zalecane. Ja też w ten sposób wyszukam konto. Adres e-mail No to myślę, że po pierwszym używanym mailu albo wcześniej używanym mailu również wskażecie konto. Nazwa konta to też jest bardzo fajny sposób, mimo iż nazwę konta można zmieniać, myślę, że tutaj też. Oczywiście, jeśli nie znacie swojej nazwy konta, bo sobie dajecie, nie wiem, dużo myślników, dużo podłóg i często tą nazwę zmieniacie. Ja na przykład nie zmieniam, bo wiem, jakie to może powodować problemy i mam w kółko ponad od samego początku jedną i tą samą nazwę. Ale ogólnie wpisuję, ja wyszukam sobie po identyfikatorze faktury. W związku z tym chodzę na swojego poprzedniego maila. W wyszukiwarce poprzedniego maila wpisuję słowo Epic. Biorę pierwszą, teraz mam pełno numerów faktur. Biorę pierwszą lepszą fakturę, kopiuję kod faktury i go wklejam. Klikam kontynuuj i na pewno znajdzie moje konto. Przykładowo, wyszukując po nazwie konta, no ktoś może mieć podobną albo identyczną i się pomylicie, więc supportowi wskażecie być może nawet nie swoje konto, jeśli niedokładnie pamiętacie nazwy. Natomiast po numerze fakturki na pewno konkretnie namierzy wasze konto. Pamiętajcie, że jeśli macie kilka kont Epic, musicie zwrócić uwagę, do którego konta podajecie fakturkę, żebyście nie odzyskiwali tego drugiego konta na przykład, do którego nadal jednak macie dostęp. Dobrze, kolejne pole. Ostatnio używany adres e-mail. Tak, no podaję ten poprzednio używany e-mail. W moim przypadku, dobrze, kolejne pytanie, czy kiedykolwiek zmieniano adres e-mail na tym koncie? Ja zaznaczam tak, bo wiem, że zmieniałem i ten pierwszy używany e-mail nie jest taki sam jak poprzednio używany adres e-mail. Więc wpisuję tutaj pierwszy adres e-mail. To jest mój stary polski adres e-mail. Jeśli zmienialiście konto trzy razy, przepraszam, e-mail trzy razy, to możecie kliknąć na napis dodaj adres e-mail i jeszcze więcej adresów e-mail używanych na tym koncie możecie podać. Ja podałem dwa, klikam kontynuuj. Kolejne pytanie jest podaj adres e-mail, który posłużył do utworzenia konta. W moim przypadku, no ten z drugiej pozycji. Klikam kontynuuj. Wprowadź sześciocyfrowy kod bezpieczeństwa z pierwszego używanego adresu e-mail. Ja akurat do niego mam dostęp, więc go podam. Natomiast jest to pole nieobowiązkowe. Macie podać poprawnie pierwszy używany e-mail, nie musicie go, nawet jeśli nie macie do niego dostępu. Te pole jest opcjonalne, czyli nieobowiązkowe. Jeśli nie możecie przepisać kodu, bo nie macie do niego dostępu, jest skradziony albo wykasowany, to klikacie kontynuuj. Ale ja przepisuję kod i jeszcze klikam kontynuuj, bo mam do niego dostęp. Kolejny krok. Dodaj ostatnio używana wyświetlana nazwa. Ja swoją nazwę bardzo dobrze pamiętam, bo jej nigdy nie zmieniam. Jeśli nie pamiętacie swojej nazwy, może spójrzcie, nie wiem, na screeny z Fortnite'a, z tego głównego menu. Może tam będzie wasz ostatni wyświetlany screen. Kolejne pytanie, czy kiedykolwiek zmieniano wyświetlaną nazwę na Epic Games?
Klikacie tak. Jeśli tak, podaj inną wyświetlaną nazwę. Ja klikam nie, ponieważ ja od początku utworzenia konta tej nazwy nie zmieniałem. Klikam kontynuuj. Jaka była ostatnia oryginalna wyświetlana nazwa? No u mnie jest ta jedna możliwość, więc klikam kontynuuj. Wpisz imię i nazwisko oraz lokalizację. Tutaj wpisujemy dane osobowe wprowadzone na konto. Ja wpisuję swoje prawdziwe dane osobowe, czyli Dominik. Klikam kontynuuj. Więc tak, dodaj powiązane konta. Ja na przykład konto Epic Games stworzyłem za pomocą konta Facebook. I tutaj jest, czy kiedykolwiek powiązano jakiekolwiek konto z Epic Games. Ja zaznaczam opcję tak, ponieważ tak. Tutaj jest dodaj powiązane konto. Możemy wybrać PlayStation Network, Xbox, Nintendo, Google, Facebook i tak dalej. Jeśli wy macie powiązane z PlayStation czy z Nintendo, wpisujecie, wybieracie inne powiązane konto. Wyświetlana nazwa konta Twitch. No powiem, że średnio pamiętam, nie mam pewności, więc wchodzę w innej przeglądarce na swoje konto Twitch i tutaj już widzę swoją wyświetlaną nazwę w rozwijanym menu, więc wracam teraz do innej przeglądarki i wpisuję przybliżona data połączenia kont. Ja bardzo dobrze znam tą datę. Pomyłka jest o niecały miesiąc. Czy konto, kolejne pytanie, jest obecnie powiązane? No nie wiemy, co haker zrobił, ale uzupełniamy te konto i zaznaczamy, że tak. Dobrze, klikamy zapisz. Można kliknąć dodaj kolejne powiązane konto. Ok, więc ja więcej kont nie dodaję. Klikam kontynuuj. Czy kiedykolwiek dokonano zakupu w Epic Games? Ja dokonałem zakupu, tak, jedną albo chyba dwie gierki kupiłem. W takim razie podaj cztery ostatnie cyfry karty płatniczej albo konto PayPal. E-mail powiązany z kontem PayPal. Szczerze, ja nie pamiętam z czym, jaką metodą płaciłem za te gierki. Oczywiście w historii swojej poczty, do której mam dostęp, mógłbym w tym potwierdzeniu odnaleźć prawdopodobnie, jaka była metoda płatności. Mógłbym w historii banku odnaleźć, czy to było z PayPala kupione, czy to było z banku kupione. Wpiszę tutaj e-mail po prostu powiązany z moim kontem PayPal. Nie wiem, czy go użyłem. Wydaje mi się, że kartą płaciłem. Wydaje tylko mi się, ok? I podaj cztery ostatnie cyfry karty płatniczej. Cztery ostatnie cyfry karty nie zagrażają waszemu bezpieczeństwu. To jest tylko po to, aby konsultant mógł zweryfikować, czy znacie metody płatności. Bo jeśli znacie metody płatności, to znaczy, że jesteście właścicielem. Jeśli nie znacie, to nie jesteście właścicielem. Pamiętajcie, kto te wszystkie dowody, informacje prywatne poda błędnie lub wszędzie będzie klikał pomiń, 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 bo tu można nic nie wpisywać na każdym kroku, jest zawsze opcjonalnie i klikać kontynuuj, to kto wyśle puste zgłoszenie, ten konta raczej nie odzyska. Ale oglądajcie cały czas to, ponieważ na końcu jest ogólny opis i tam jeszcze dodam wiele ważnych informacji. Dobrze, klikam kontynuuj.
Jest jeszcze opcja dodaj kartę płatniczą, więc jeśli w międzyczasie używaliście dwóch, trzech kart, możecie podać więcej kart płatniczych. Ja klikam kontynuuj. Dobrze, teraz jest podsumowanie wszystkich informacji. Możemy to sprawdzić, czy wszystko się zgadza. Ja tutaj na, na potrzeby filmu te informacje zwinę. Natomiast na końcu można dodać opis. I teraz bardzo ważne i słuchajcie. Można pisać w języku polskim, można pisać w języku angielskim. Do opisu bardzo fajnie jest dopisać. Podaję więcej starych albo nawet najstarszych numerów faktur, jakie znalazłem. Więc wchodzicie na swojego maila i odnajdujecie różne stare faktury ze swojego konta. Z doświadczenia wiem, że im starszy dowód faktury, to jest bardziej wartościowy. Jeśli macie, nie macie dostępu do własnego adresu e-mail, bo Epic został skradziony razem z mailem i na przykład haker albo ukradł całego maila, albo się na niego włamał i wykasował wam wszystkie potwierdzenia, tak też się zdarza, to zaglądacie w poczcie w folder kosz. Być może w koszu będą niewykasowane takie potwierdzenia. Rzadko to się zdarza, ale się jednak zdarza. Jeśli natomiast pozbyliście się niestety wszystkich numerów faktur i nic nie znacie, to piszecie. Jeszcze dalej kontynuujecie opis. Niestety nie posiadam żadnych numerów faktur, ponieważ razem z kontem Epic straciłem również konto mailowe, ale dokładnie pamiętam, że pobierałem na przykład wszystkie darmowe gry. Trzeba tu podać prywatne, ukryte informacje. Ale pamiętam, że pobierałem wszystkie darmowe gry, a jedną na przykład, i teraz wymieniamy tytuł, orientacyjną datę zakupu, ją akurat kupiłem metodą taką i taką. Kolejne ważne prywatne informacje. Jeśli nie znacie czterech ostatnich cyfr numeru karty bankowej, to w tym opisie podajecie. Yy, niestety nie znam czterech ostatnich cyfr kart od banku, ponieważ już ją wyrzuciłem i jest nieaktywna, ale dobrze wiem, że właścicielem karty był, i tutaj podajecie imię, nazwisko swoje albo nie wiem, rodzica, nie wiem, oraz typ karty to był Visa albo Mastercard. I inne prywatne informacje o tej karcie, częściowe oczywiście. Ja wam mówię, imię, nazwisko właściciela, typ karty, Visa czy Mastercard i takie informacje podajecie w opisie. Następnie klikacie wyślij. Ja już tego nie będę tutaj na podstawie tego filmu wysyłał, ale w kolejnym kroku dostaniecie wiadomość na maila kontaktowego tego z pierwszej pozycji. W przypadku uznania zgłoszenia za prawidłowe, jeśli podacie wszystkie zgodne informacje albo bardzo dużo, to ten nowy e-mail kontaktowy będzie dopisany do konta. Ok, jeszcze proszę nie przerywać, bo jeszcze kontynuuję informację. Na zgłoszenie czeka się około jednego dnia. Są trzy możliwości. Albo dostaniecie potwierdzenie, że się wszystko udało, albo do, nie dostaniecie potwierdzenia odpowiedzi w ogóle, a to znaczy, że zgłoszenie zostało zrobione tak do dupy, tak błędnie i bez konkretnych dowodów, że nawet nie chcą wam odpowiadać, albo poproszą was o więcej dodatkowych informacji, a to oznacza, że częściowo podaliście poprawne, częściowo złe, albo po prostu podaliście ich za mało, więc trzeba toczyć rozmowę z supportem i kontynuować rozmowę mailową i im odpowiadać. W przypadku, kiedy podacie no, dość dużo prawidłowych dowodów, to te konto będzie powiązane już z nowym waszym mailem kontaktowym, a e-mail hakera lub wasz stary będzie odłączony. Przypominam, że jeśli ten poradnik przyczynił się do odzyskania konta, zapraszam do wsparcia mojego kanału. Suppi, Patronite, Buy Coffee i inne metody są dostępne w opisie. Zapraszam również do napisania opinii na mojej stronie Facebook oraz opinii na moim profilu Steam. Zapraszam również do oglądania wielu innych poradników na moim kanale, ponieważ nie tylko mam poradniki na odzyskiwanie epików, Steamów i tak dalej, ale również na temat ich zabezpieczania. Więc teraz czekajcie na odpowiedź, obserwujcie swojego maila kontaktowego. Ja jestem Dominik Domczor, żegnam się z Wami, czekajcie na odpowiedź od supportu.